Czy będzie walka życia, to dopiero w ringu zobaczymy. Ale na pewno jest to tak naprawdę druga moja najważniejsza walka po walce z Danielem Jacobsem. Była jeszcze walka z Centeno, była walka z Proksą, która mi otworzyła drzwi do walk w Ameryce. Natomiast uważam, że ta walka może mi otworzyć drzwi do walki o tytuł mistrza świata. Rosado może nie jest tak mocnym zawodnikiem jak Jacobs, nie jest taka sama klasa, natomiast zawodnikiem bardzo mocno popularnym w Ameryce, szczególnie w Filadelfii. Jest zawodnikiem, który reprezentuje bardzo wysoki poziom sportowy, mimo tego, że ten jego bilans nie jest aż tak imponujący. Eee, no i przy zwycięstwie zdecydowanym mogę zyskać nową rzeszę kibiców i to też mi pomoże dostać walki z najlepszymi zawodnikami kategorii średniej. I tak się stanie, bo jestem na to gotowy. Wiem, kim jest Rosado, wiem, że jest bardzo mocnym zawodnikiem psychicznie przede wszystkim. Jest zakapiorem, jest fighterem, a jest troszeczkę tak jak ja. A więc no, w ringu piętnastego marca naprawdę będzie dużo ognia. Na pewno jadę do paszczy lwa, bo on jest stamtąd, on jest z Filadelfii, on jest tam gwiazdą i na pewno troszeczkę można powiedzieć, że sędziowie mogą być przy równej walce przychylni jemu. Natomiast ja nie, nie chcę stoczyć równej walki, tylko ja chcę go zdominować. Mam to już w głowie. Przed walką z Danielem Jacobsem jednak troszeczkę był gdzieś taki hamulec, byłem pewny siebie, ale dzisiaj zobaczyłem, jak ten poziom światowy wygląda i moja pewność siebie wzrasta. Wiem, jak na tym poziomie światowym się poruszać e, po tej planszy e, szachowej. E, wiem, jak to wygląda, wiem, co mam robić i wydaje mi się, że po prostu dam siebie jeszcze więcej, bo moja pewność siebie przede wszystkim wzrosła, inaczej sobie to układam w głowie. I to będzie moja tajna broń. Wszystko jest w głowie trenera Piotrka Wilczewskiego. My mieliśmy przygotowane, dokładnie trener, przygotowane kilka akcji, które będą musiały wchodzić na Gabriela Rosady, który jest zawodnikiem, który robi dużo błędów, jest dziurawy w obronie, który nie ma szczelnej gardy. I ja powiem tak, jestem gotowy na bardzo ciężką walkę. Bardzo ciężki, twardy boks, cios za cios, gdzie będzie trzeba podejmować nieraz ryzyko, będzie trzeba wejść prawy na prawy, czy sierp na sierp, a więc to ryzyko będzie naprawdę bardzo, bardzo duże w tej walce. Natomiast zdaję sobie tę sprawę i tak naprawdę głęboko, głęboko w to wierzę razem z Piotrkiem, że jeżeli ustawimy tą walkę dobrze lewym prostym, ustawimy, namierzymy go tą lewą ręką, to, no to mogę go zdominować i taki będzie cel, że nieustanna presja, atak, mądry atak, mądra presja, nie bezsensowny atak i tylko chodzenie do przodu zanim bicie ciosów, tylko bardzo mądre ustawienie lewą ręką całej walki, całej taktyki. Jeżeli ustawię tą lewą ręką sobie Gabriela Rosado, to, to uważam, że go zdominuję.